Dzień dobry, cześć i czołem. Witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale i kolejnym dniu z jedzenia, ale nie takim typowym dniu z jedzenia. Dzisiaj jemy cały dzień za piętnaście złotych. Będzie to dieta wegańska za piętnaście złotych, bo chcę Wam wszystkim pokazać, że i w sumie to do samej sobie też, że dieta wegańska nie musi być droga, bo nie ukrywam, dosyć dużo wydaję pieniędzy na jedzenie, ale wiem, że tak być nie musi. Czy za piętnaście złotych będę w stanie skomponować posiłki na cały dzień, ale nie będą to takie posiłki, że po prostu kasza, ryż, warzywa. Wtedy to nie będzie dobrze zbilansowana dieta, więc chcę zobaczyć, czy za piętnaście złotych będą to posiłki skomponowane dobrze w białko, tłuszcze i węglowodany, a przy okazji oczywiście będą pyszne. Jeśli tego typu filmiki Wam się podobają, nie zapomnijcie zostawić mu łapek w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, bo może w przyszłości zrobimy jakiś odcinek typu, wiecie, jem cały tydzień za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Nie przedłużając dalej, ruszamy z śniadaniem. Dobra, plan na śniadanie jest taki, że zrobimy szakszukę z tofu. To będzie najdroższy posiłek prawdopodobnie dzisiejszego dnia, przez to, że będzie w nim tofu, a nie strączki, ale stwierdziłam, że jak śniadanie, to ja lubię na bogato, więc będzie szakszuka z tofu, możliwe, że dodam jeszcze tam cukinii i papryki trochę i spróbujemy zrobić swoją własną pitę. Nigdy tego nie robiłam, więc to będzie najprawdopodobniej też najdłuższy posiłek dzisiejszego dnia, ale spróbuję taką ekspresową pitę zrobić, żeby podgrzać ją tylko na patelni i żeby służyła mi za pieczywo. Wiadomo, mogłabym użyć bułki, ale dzisiaj idziemy all out. All out.
Ok, więc zaczynamy śniadanie od przygotowania tego najdłuższego komponentu, czyli chlebków pita. Wymieszam po prostu mąkę z drożdżami. Generalnie jest to banalnie prosty przepis, jak na każdy chleb, ale wymaga dużo czasu i cierpliwości, której mi trochę zabrakło w pewnym momencie.
Zapomniałam jeszcze powiedzieć jednej zasady challenge'u. W tym challenge'u nie biorą udziału takie rzeczy jak przyprawy, oliwa, sól i pieprz, ponieważ uważam, że to są takie rzeczy, które mamy zawsze w domu i one nam starczają na dużo, dużo dłużej. Widziałam też inne odcinki na YouTubie, raczej się tego nie bierze pod uwagę, więc ja tego nie będę brała dzisiaj pod uwagę. Jeśli chcielibyście z takimi wliczeniami, to też mogę to kiedyś zrobić, ale wiem, że po prostu liczenie jednego grama soli czy jednego grama przyprawy byłoby bardzo uciążliwe. Dzisiaj sobie to odpuszczamy, no bo wiecie, też oliwy nie zużywamy w tydzień, tylko u nas na przykład stoi e, oliwa z oliwek, od kiedy tutaj się przyprowadziliśmy, <laughs> więc jakiś prawie rok. Generalnie mało używam oliwy, mało sole, dużo przypraw używam, ale też raczej to jest rzecz, która nam starcza na dłużej, więc to nie będzie wliczane w rozliczenie końcowe tego dnia.
Wracając do chleba, dodaję do mieszanki mąki, drożdży, soli, trochę wody i generalnie dolewam po prostu wody i ugniatam ciasto, aż wyjdzie delikatna kulka, nie klejąca się już do blatu. Ja generalnie zdecydowanie za krótko wyrabiałam to ciasto i za krótko czekałam, aż wyrosło, więc jeśli chcecie to powtórzyć, to zdecydowanie stosujcie się dokładnie do przepisu, który podam Wam w opisie. Ale już dobra, przechodzimy do robienia naszej szakszuki z tofu. Podstawą będą pomidory i tofu, jak sama nazwa wskazuje.
Można to zrobić po prostu z pomidorami samymi z puszki, ale ja chciałam dodać trochę więcej warzyw do tego posiłku, dlatego dodałam cukinię, dodałam paprykę, oczywiście przyprawy. To wszystko podsmażyłam na tym moim oleju w sprayu i dodałam tofu. To wszystko przesmażyłam, a następnie będę dodawać po prostu pomidorów z puszki. Przed dodaniem pomidorów trochę tofu odłożyłam sobie do miseczki, bo będę chciała ją jeszcze zapiec. To jest totalnie opcjonalne, ale generalnie pieczenie w piekarniku zawsze wydobywa jeszcze fajniejsze smaki, karmelizację, no i same, wiecie, takie miodzio rzeczy. A że i tak musiałam czekać na swoją pitę, to stwierdziłam, że to akurat wtedy utrzyma swoją temperaturę w piekarniku, więc ułożyłam to w naczyniu razem z tym tofu i wrzuciłam do piekarnika. Nie wiem, ile razy powiedziałam słowo piekarnik, ale nieważne. Przejdźmy już do naszych chlebków. Tak jak mówiłam, ja zdecydowanie za krótko czekałam, aż wyrosły, bo dosłownie jakieś dziesięć minut, a to powinna być minimum pół godziny, dwadzieścia minut. Ciasto było bardzo plastyczne i elastyczne, to znaczy, że gluten już odpoczął, ale drożdże nie miały czasu sobie poleżeć. Generalnie były bardzo smaczne, ale po prostu nie wyrosły tak, jakbym chciała, także zdecydowanie cierpliwość popłaca przy drożdżach zawsze, zawsze, zawsze. Wrzuciłam te swoje placuszki na patelnię z odrobiną oleju, ponownie mojego oleju w sprayu. W międzyczasie robiłam też Mateuszowi szakszukę z normalnymi jajami, a więc chciałam Wam pokazać. A tu już pokazuję, jak wygląda ten mój placuszek a la chlebek pita, który nie był do końca pitą, bo nie otworzył się tak, jakbym chciała.
A, gorące! A, a.
Smakował po prostu jak kromka chleba, co mi nie przeszkadza, bo w sumie miałam użyć po prostu zwykłej bułki, ale wiecie, zawsze fajnie, jakby była taka dziurka do nadziania tą szakszuką. Było przepyszne to śniadanie. Naprawdę byłam w szoku, jak wiele zmienia dodanie całej tej potrawy na chwilę do piekarnika, więc jeśli będziecie kiedyś chcieli spróbować, to mega, mega Wam polecam. Nawet możecie, wiecie, zrobić sobie to dzień wcześniej tak naprawdę i podgrzać to tylko następnego dnia w piekarniku. No, miodzio, miodzio, meal prep.
Okej, siedzę sobie tak tutaj, edytuję, pracuję, odpowiadam na raporciki i mam straszną ochotę na kawę. Nie mam pojęcia, czy takie rzeczy jak napoje powinnam wliczać w ten challenge, ale spróbujemy, zobaczymy. Najwyżej podam wersję bez y, napojów i wersję z napojami. Jak na razie piłam tylko sobie wodę z miętą z własnego balkonu, więc to się <laughs> chyba nie liczy, ale kawa z mlekiem sojowym już się będzie liczyła. Najtańsze mleko sojowe to jest to mleko z Biedry, więc tego właśnie użyję. Nie jest to moje ulubione, ale mam zawsze w szafce zapas i Alpro, i tych tańszych. Tych tańszych używam zazwyczaj do pieczenia, a do wyjątkowych kawusi tylko Alpro sojowe original. Jednak biorąc pod uwagę, że dzisiaj mamy taki challenge, to użyję ciupkę, ciupkę, ciupkę mleczka do kawy. Lubię pić kawę z mlekiem, lubię też pić bez mleka, ale do takiej bez mleka musiałaby być coś słodkiego, a nie wiem, czy to będziemy w stanie wcisnąć w ten challenge. Czas na kawę.
Bardzo dawno nie musiałam odmierzać mleka sojowego do kawy, ale specjalnie dla Was dzisiaj to robię, więc użyję dokładnie sześćdziesięciu pięciu gram, a zobaczmy, ile to będzie mililitrów. sześćdziesięciu pięciu mililitrów mleka sojowego. Prosty sposób, jak zwiększyć objętość mleka do kawki. Et voilà! Przyłapana w dżungli ze swoją kawą. O tak, te sześćdziesiąt pięć mililitrów naprawdę robi robotę. Chociaż dodałabym trochę więcej, ale chyba nie dzisiaj.
Po pracy i kawce przyszedł czas na obiad. Na obiad dzisiaj przygotujemy curry z soczewicą. Jest to jeden z najtańszych i najsmaczniejszych i najbardziej wszechstronnych strączków, ponieważ e, można z nią zrobić naprawdę bardzo, bardzo wiele rzeczy i często pokazuję Wam też na swoim Instagramie. Generalnie będzie curry z odrobiną ryżu, z resztką z e, śniadania, czyli reszta cukinii, reszta papryki, reszta pity, której nie zjadłam, więc będzie to takie wypasione, wypasione curry z dodatkiem jeszcze brokuła i uwaga, uwaga, masła orzechowego. Masło orzechowe będzie tutaj tajnym składnikiem, który zastąpi nam mleczko kokosowe i generalnie sprawi, że to będzie niesamowicie kremowe danie bardzo niskim kosztem, bo jak wszyscy wiemy, mleczko kokosowe może być bardzo drogie. Masło orzechowe z kolei, jeśli kupujecie na stronach internetowych, gdzie sprzedaje się, wiecie, takie na przykład większe opakowania typu kilogramowe czy pięciokilogramowe, no to masło orzechowe wychodzi bardzo tanio. I ja właśnie używam tutaj masła orzechowego z S F D. Przypominam jak zawsze przy okazji, że macie zniżkę, e, tam w sklepie z kodem. Znajdziecie kod oczywiście w opisie. Także dodałam wszystkie warzywa, soczewicę oczywiście przepłukaną, moje masło orzechowe i resztkę ryżu, który był zamrożony. Jest to jedna czwarta dokładnie, e, woreczka. Ja często tak mrożę ryż, bo ja nigdy nie zjadam całego woreczka naraz, a nie chcę się, żeby zmarnował, plus nie chce mi się za każdym razem gotować go w wielkich ilościach. Doprawiam curry także odrobiną keczupu. Ja wiem, że to jest dziwne, ale to tak samo jak koncentrat pomidorowy. Tutaj mamy przy okazji jeszcze trochę smaku kwaśnego i słodkiego, no bo keczup to jest po prostu przyprawa idealna. Oczywiście doprawiamy do smaku solą, pieprzem, ewentualnie jakąś, y, cytrynką, limonką, ale jak widać tutaj wszystko było on point, tylko troszkę limonki by się przydało. To są także rzeczy, których nie wliczałam w ten challenge, więc oczywiście e, wiadomo, jeśli byśmy liczyli każdą jedną przyprawę, e, to byłoby to dużo więcej, ale no ja mówię, użyłam trzech kropelek limonki, więc nie będę tego wliczać. Zamiast soku z limonki zawsze możecie dodać trochę więcej keczupu, czy właśnie koncentratu pomidorowego, które są też lekko kwaśne, lub po prostu odrobinę, e, octu nawet jabłkowego czy ryżowego. Nie miałam świeżej kolendry i też nie chciałam jej tutaj wliczać, także posypałam to wszystko odrobiną suszonej kolendry.
I może nie wygląda to najbardziej apetycznie, chociaż według mnie całkiem wygląda dobrze, bo ja lubię takie paciajki, gdzie można sobie, wiecie, maczać i jeść jedzenie łyżką. Także no dla mnie to był posiłek idealny, miał ogromną ilość białka, bo aż czterdzieści jeden gram, gramów, nigdy nie wiem jak to się odmienia, przepraszam wszystkich polonistów w komentarzach. W każdym razie był mega sycący, mega smaczny i aż jestem w szoku, że tak tanio da się ugotować tak dobrze. Może nie jestem w szoku, bo często tak gotuję, ale po prostu nigdy tego nie liczyłam, a wiem, ile za takie curry potrafią liczyć w restauracji.
To wygląda tak dobrze i wyszło w ogóle tyle tego jedzenia, że nie wiem, czy ja to sama zjem. Oczywiście, że sama zjem, ale nieważne. Mm. Dlaczego ja tak rzadko gotuję z soczewicą? Mm. To jest tak kremowe. W sumie ma bardzo mało tłuszczu, bo dodałam tylko dwadzieścia gram tego masła orzechowego i ono robi robotę. Mleczko kokosowe jest dużo droższe niż masło orzechowe, ale jeśli chcecie sobie zrobić mega kremowe curry, w tym wypadku orzechowe, naprawdę tutaj siada. Żałuję, że nie mogę udać, użyć trochę więcej soku z limonki, ale wiecie, jeśli nie liczycie takich rzeczy typu trochę soku z limonki, trochę soku z cytryny, czasami są w takich pojemniczkach plastikowych. Muszę zobaczyć, ile to kosztuje w sumie, może to jest tańsze. Tutaj by się przydało jakiś albo ocet, o, mogłabym octu dodać wcześniej. Generalnie ketchup zrobił robotę, <laughs> bo yy, albo koncentrat pomidorowy, bo to też jest lekko, lekko takie kwaskowe, a tutaj potrzeba trochę czegoś kwaskowego, bo zazwyczaj w curry macie, wiecie, jakiś kleks jogurtu albo to mleczko kokosowe, no i dużo soku z limonki albo soku z cytryny. Przyoszczędzając można użyć trochę octu albo takich soków z cytryny po prostu z butelki. Tak czy siak, wybitne. Jeszcze z tym chlebkiem a la pita, normalnie jak w knajpie. Mm. Idę jeść i wracam do sprzątania i, kompu- i komputera.
Ten temat.
Dzisiaj jest jeden z tych dni, gdy przetrząsam całą swoją szafę i wstawiam ciuchy na Vinted. Zostawię Wam link w opisie, a ja muszę całą tą szafę przerobić. Nienawidzę tego robić. Absolutnie nienawidzę sprzątać w szafie, ale lubię mieć w niej czysto, <laughs> więc czasem trzeba to zrobić. Trzymajcie za mnie kciuki. Hello! Jakimś cudem zastała nas ciemna noc. W każdym razie jest jakoś strasznie szaro, buro i ponuro, więc odpaliłam sobie lampę, żeby do Was pogadać. W każdym razie za chwilę lecimy z Matim na siłkę, a później jeszcze czeka mnie ostatni posiłek. Nie lubię strasznie tak późno ćwiczyć i jeść, ale ostatnio mam wrażenie, że generalnie mój schemat jedzenia jest totalnie rozwalony, bo pracuję czasem od szóstej, czasami od siódmej, czasami do dwudziestej drugiej.
I, i generalnie ciężko jakiś tryb ogarnięty. Ja popracowałam sporo na kompie, ogarnęliśmy dzisiaj z Mateuszem, on jest w ogóle wielki. Tyle filmików dzisiaj wyedytowaliśmy do końca i ogarnęliśmy, że to jest hit, ale no dlatego czasami muszę mieć po prostu taki home office day. Pisałam na wszystkie raporty, ogarnęłam szafę, posprzątałam trochę w chacie i przygotuję chyba sobie trochę wcześniej część rzeczy do kolacji. Coś mam zamiar zrobić na słodko, bo cały dzień jadłam na słono i mam ochotę na coś słodkiego, więc chyba wlecą jakieś placuszki z jabłkiem albo owsianka z jabłkiem, bo generalnie mam pół jabłka, które chcę zużyć, a teraz jest sezon jabłkowy, się zaczyna i kosztują chyba złoty trzydzieści w Biedronce. Generalnie całe zakupy, które zrobiłam i wszystkie ceny są z Biedronki, bo najczęściej tam chodzę do sklepu. A jakbyście mieli jakiekolwiek pytania o wszystkie produkty, są kupione sezonowo w Biedronce na promocji, która była akurat w tym tygodniu, czyli jakieś tam tańsze cukinie, papryka, jabłka. Generalnie dlatego w każdym posiłku jest praktycznie to samo. A co wymyślę do końca, to zobaczymy później, bo ja sama jeszcze nie wiem. Wiem, że chcę pokroić teraz i obrać jabłko, żeby to mieć z głowy.
No więc przygotowanie kolacji zaczęłam od obrania jabłka i pokrojenia go w małą kosteczkę. Stwierdziłam, że zrobię coś a la racuszki jabłkowe, ale nie takie prawdziwe, wiecie, drożdżowe i tak dalej, tylko takie potreningowe, czyli z płatków owsianych, z cynamonem, z mlekiem sojowym. Do tego do posłodzenia dodałam trochę daktyli. To wszystko razem zblendowałam, a do tego dodałam pokrojone w kostkę jabłko i tą masę zostawiłam, żeby właśnie tak sobie pięknie zgęstniała w trakcie, gdy ja byłam sobie na siłowni. Jak wróciłam z siłowni, to po prostu podsmażyłam to wszystko na patelni, na odrobinie mojego oleju w sprayu. To był ten o, o smaku masła, także z S F D. E, uwielbiam ten spray, bo czuję się, jakbym jadła coś na maśle, a tamtego masła jest tylko aromat. Jeśli chodzi o podanie swoich racuszków, placuszków, czy jak tam chcemy je nazwać, to podałam je po prostu z jogurtem sojowo-kokosowym z Alpro oraz z masłem orzechowym. To jest moje ulubione masło, jeśli chodzi o masła naturalne. Jest ponownie z S F D. Nie powiem, uwielbiam też wszystkie masła z Koro, ale jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to wiecie, że oni tam mają wyśmienite masła migdałowe, ale cenowo zdecydowanie wygrywa S F D, dlatego tak oto prezentowała się moja kolacja, która była idealna, bo było tam sporo węglowodanów, nie za dużo tłuszczy, trochę owocków. Ja generalnie od siebie dodałam jeszcze dziesięć gram białka w proszku, które po prostu rozmieszałam z wodą na polewę. Zapomniałam Wam tutaj już nagrać, bo pomyślałam o tym potem, bo jednak zależało mi na tym, żeby mój dzień się zgadzał w białko, więc policzę Wam na koniec dnia wersję z białkiem i bez białka. Mega był ten dzień.
Okej, witam się z Wami kolejnego dnia z podsumowaniem całego wczorajszego dnia jedzenia za piętnaście złotych, ale tu powinnam dać teraz wielkie trzy wykrzykniki i wielkie wow, wow, wiła, w ogóle wybuchy, bomby. Ja dopiero policzyłam to wieczorem, ile zjadłam i za ile zjadłam i tak dalej. I zjadłam cały dzień za jedenaście złotych.
jedenaście złotych cały dzień jedzenia, wliczając to dwie kawki i dodatek białka do kolacji, co jest totalnie opcjonalne i totalnie niepotrzebne, bo sam ten dzień jedzenia jest całkiem dobrze zbilansowany, ale wiadomo, u mnie białeczko musi się zgadzać, więc dodałam te dziesięć gram białka do kolacji i jestem w szoku, bo jeśli byście nie wypili tej kawy z mlekiem sojowym, ja policzyłam normalnie mleko sojowe Alpro, czyli to najdroższe chyba z możliwych, a tutaj e, jakbyście bez tego mleczka sojowego i bez tego białka na koniec, to ten dzień się zmieści w dziesięć złotych. Czajcie to? dziesięć złotych cały dzień jedzenia, tysiąc siedemset coś kalorii. Mam tutaj podsumowane wszystko na lapku, dlatego na niego tak zerkam. Ale pierwszy posiłek, powtórzmy to jeszcze raz. Pierwszy posiłek, czyli ta nasza pieczona szakszuka, to było cztery pięćdziesiąt cztery złotego za zarąbisty, super sycący, wysokobiałkowy posiłek. Posiłek numer dwa, czyli lunchiko, obiad, to było mega, mega sycące curry. Pierwszy raz od dawna nie potrzebowałam w ogóle żadnej przekąski, bo to było przeogromne. Całe to danie kosztowało, uwaga, trzy trzydzieści trzy. Wow! Mega tanio, mega pysznie, smacznie, e, aromatycznie, no po prostu przyprawa curry to jest taka bomba. Generalnie przyprawa curry i sos sojowy to są wasi przyjaciele w kuchni, starczają na bardzo długo, odrobina robi po prostu Wam robotę. Ostatni posiłek, no to były wyśmienite owsiane racuszki z jabłkiem, do tego ten jogurt kokosowy, jak widać też znowu, ja nawet nie wybierałam najtańszych rzeczy, tylko zwykły jogurt kokosowy z Alpro, ale taka jedna łyżka do tego, do gorącego placuszka, to jest po prostu niczym lody do szarlotki. Bombastyczne połączenie, spróbujcie tego koniecznie, a jak widać nawet z dodatkiem białka to kosztowało mnie trzy złote taki posiłek. No więc trzy złote to i tak mniej niż baton proteinowy czy cokolwiek zjedzony na mieście. Naprawdę, jak mi ktoś powie, że gotowanie z białkiem jest drogie, no to okej, jakbym używała do każdego posiłku po trzydzieści gram, to wiadomo, ale tutaj użycie dodatkowej łyżki, która daje nam duży zastrzyk białka, a mega małą ilość e, tak naprawdę kosztów dodatkowych e, wliczonych, to naprawdę uważam, że jest to spoko opcja i ja jestem bardzo dumna z tego dnia. Powinnam teraz ten dzień nazwać po prostu dzień jedzenia za dziesięć złotych tak naprawdę, ale już teraz wiem, że podejmuję wyzwanie i robimy kolejny dzień jedzenia za dziesięć złotych. I co? Widzimy się w następnym. Hejka!